Ja mam pieniądze, kiedy tylko chcę. Kochanie, wiem, dziś nie oprzesz mi się. Ja mam papiery i monety. Skarbie, ja wiem, jak to działa na kobiety.
Hej, miałem w tym brać czynny udział.
Porno.
Nie przyszedłem tutaj, żeby stać i podpierać ściany.
Dobrze, to ja teraz pobryluję trochę z Barbie, a ty pobryluj sobie z miotłą.
Kręcenie to zazwyczaj ogromna frajda, ale obawiam się, że tym razem to zadanie dla dwóch mężczyzn.
Porno.
Ale nudy, od zabicia księdza nic się nie dzieje.
Akcja!
Kupuj kluski na wagę. Na wagę! Albo w paczce je kup, albo na wagę. Zostaw coś dla sąsiada.
Dla sąsiadki.
A potem zamknij dziób.
A jak?
Trzymaj kluski na oknie, na balkonie je czym. Kluski są dobre samotnie. Je, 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 kaj ten rym.
Synek mówi mi, tatku,
kluski niesmaczne są.
To mu szczeliłem w japę, bo kluski smaczne są.
Ale mu zaje...
Cięcie! Co ty wyprawiasz?
Zobaczyłem na podłodze jakiś śmieć.
Więc wracając do mojej garderoby, spisałam kilka drobnych życzeń. Nie wymagam wiele, ale muszę siedzieć na koniu mojego wzrostu.
A może frytki do tego?
Porozmawiajmy dzisiaj o złotych misiach Haribo. Ja wolę te malinowe, bo one są bardziej truskawkowe. Te żółte to wiatki. Wszystkie są takie owocaste. Te żółte to wiatki Haribo.
Nakręcimy I w dodatku zrobimy to dobrze.
Porno.
Jola, ty chyba schudłaś. Bierzesz coś na odchudzanie? Nie. Skąd?
Dobra, dobra. Ona bierze Hepaslimin.
Tak, ale Hepaslimin to tabletki na wątrobę.
Na wątrobę, ale i na odchudzanie.
Och, to tylko efekt uboczny.
Uboczny, bo znikają boczki.
Hepaslimin przede wszystkim doskonale wspiera wątrobę. To też zacznę go stosować.
A efekty uboczne?
Jestem w stanie je zaakceptować.
Okej, oto od czego zaczniemy. Raquel, Niki, będziecie tańczyć.
Odpalasz to gówno?
Już dochodzę. W końcu się dowiemy, co działo się na ostatnim melanżu. A potem znajdę sposób, aby temu zapobiec.
Welcome to the cum zone. Only cum inside anime girls. Quivering clit. Double jointed pussy. Fresh balls. Elegant ejaculation. First the kiss. Then the cum.
Nie, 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 to nie ten pendrive.